Witajcie. Przeczytałem ostatnio książkę Pomarańczki komisarza Montalbano i teraz postaram się odpowiedzieć na to jedno z najważniejszych pytań, jakie można sobie zadać. Dla kogo jest ta książka? Albo innymi słowami, komu ta książka się spodoba, a komu raczej nie. Książka Pomarańczki komisarza Montalbano została wydana w 1999 roku i napisał ją włoski pisarz Andrea Camilleri. Akcja toczy się na Sycylii, w fikcyjnym mieście Vigata, a jej głównym bohaterem, i też tym, co spina wszystkie 20 opowiadań zawartych w tym tomie, jest postać głównego bohatera, komisarza policji Salvo Montalbano. A zatem komu spodoba się ta książka? Książka, jak sądzę, spodoba się tym, którzy oczekują takich przyjemnych, niezobowiązujących i lekkich zagadek quasi-kryminalnych. Quasi, no bo one dotyczą prawa, ale są po prostu takimi zdarzeniami, które się wydarzyły, sprawami, które rozwiązuje policja, dlatego można powiedzieć, że są kryminalne. Natomiast tu nie ma wchodzenia w jakieś niuanse prawa czy jurysprudencji włoskiej. Po prostu są zagadki kryminalne, które rozwiązuje Salvo Montalbano i to jest, tak jak powiedziałem, 20 opowiadań na 300 stronach, więc to są dość krótkie opowiadania i krótkie zagadki. I to też może być oczywiście zaletą tej książki, że tutaj nie trzeba czytać i zastanawiać się przez kolejnych 300-400 stron, co chwilę zmieniając swoją opinię o tym, kto mógł zabić, no bo sytuacja rozwiązuje się zwykle po 20 minutach czytania opowiadania. Autor nie wchodzi też jakoś szczególnie w psychologię postaci, nie wprowadza mnóstwa wątków, nie wprowadza dużej liczby bohaterów, stawia po prostu pytanie, kto zabił, kto okradł, kto wyrządził jakąś szkodę i przedstawia to, jak komisarz Montalbano dochodzi do rozwiązania danej sytuacji. Tym samym książka spodoba się też tym, i wynika to z tego, co powiedziałem przed chwilą, że te opowiadania nie zawierają wielu szczegółów i zbrodnie, które zostały popełnione, nie są jakoś bardzo brutalne. Oczywiście dochodzi do morderstw, kradzieży, pobić czy innych tego typu sytuacji, ale one są po prostu sygnalizowane. One są główną osią, wokół której jest napisane opowiadanie, ale autor szczędzi tutaj opisu jakichś drastycznych szczegółów. To jest taki czysty kryminał, taki kryminał troszkę w stylu Agaty Christie. Komu natomiast ta książka się nie spodoba? No nie spodoba się raczej tym, którzy oczekują kryminału w stylu Agaty Christie ze wszystkimi dodatkowymi cechami kryminału Agaty Christie. Tak jak powiedziałem, opowiadania są raczej krótkie, więc to nie jest książka dla tych, którzy chcą usiąść i przez kolejnych 300 stron zastanawiać się, kto mógł zabić. Dochodzić do jego motywów, dochodzić i powoli eliminować poszczególne dramatis persona. Tutaj zwykle nie ma zbyt wielu bohaterów w pojedynczych opowiadaniach i opowiadania kończą się na tyle szybko, że nie musimy głowić się nad tym, kto zabił. To z jednej strony może być dobre, bo po prostu mamy ciekawą sytuację i przyjemność daje nam poznawanie tej sytuacji, którą wymyślił autor, ale z drugiej strony może się to nie spodobać dlatego, że nie ma tutaj powolnego prowadzenia akcji, powolnego rozwijania różnego rodzaju niuansów i zastanawiania się, dlaczego ten bohater mógł zabić, dlaczego nie mógł zabić inny. Nie spodoba się to też tym, którzy liczą na książkę akcji, bo tutaj nie ma w żadnym miejscu ani Ani gonitw. Komisarz Montalbano jest raczej statycznym komisarzem policji, który po prostu rozwiązuje zagadkę, ma problem, podchodzi do tego problemu i go rozwiązuje. Tym samym książka spodoba się wszystkim tym, którzy liczą na łatwe i przyjemne opowieści w formie opowiadań, bo jeszcze raz powtórzę, są to opowiadania, to nie jest jedna powieść, to jest 20 opowiadań. To oczywiście też może być plusem, jeśli ktoś lubi opowiadania, jeśli ktoś nie przepada za opowiadaniami, to będzie dla niego oczywiście minusem, bo nie można tutaj się wczuć w całość tej sytuacji. Jest to też książka dla tych, którzy liczą na czysty kryminał bez wchodzenia w jakieś brutalne szczegóły tego, co się wydarzyło. Nie spodoba się to natomiast tym, którzy liczą na jakąś pogłębioną psychologię postaci i nie spodoba się tym, którzy liczą na jakąkolwiek szybką i wartką akcję, bo książka jest raczej spokojna i opisuje pojedyncze wydarzenie. Głównym clue jest po prostu koncept, jaki wymyśla sobie autor i to, że on ten koncept opowiada czytelnikowi. A czytelnik ocenia, czy mu się ten koncept podoba, czy nie. A takim dodatkowym elementem, który, jak sądzę, działa na plus tej książki, jest klimat Sycylii, który nie jest opisywany. On po prostu w tej książce jest. A zatem, jeśli czujesz się zainteresowany książką Pomarańczki komisarza Montalbano, zachęcam do jej przeczytania.